T V Podkarpacie kropka P L.
I drodzy Państwo, pamiętajmy, dwunasta kolejka o mistrzostwo trzeciej ligi grupy lubelsko-podkarpackiej, w której to drużyna Resovii Rzeszów podejmować będzie drużynę J K S-u Jarosław.
Panowie, macie piłeczkę. Powodzenia. Zrobimy teraz tą minutę. Można...
Drodzy Państwo, w środę ósmego października w wieku dwudziestu ośmiu lat zmarł tragicznie w wypadku samochodowym wierny kibic Resovii Adrian Kiczek. I drodzy Państwo, bardzo proszę o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięć po zmarłym tragicznie Adrianie. Dziękuję bardzo.
W pierwszych czterdziestu pięciu minutach na stadionie przy ulicy Wyspiańskiego mamy remis zero do zera. siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania, wynik jeden do zera dla Resovii, a strzelcem gola Dawid Bieniasz. siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania. Resovii boisko opuścił Szymon Kaliniec, a w jego miejsce wchodzi Jakub Ząbkiewicz z numerem szesnastym.
Drodzy Państwo, zakończyło się dzisiejsze spotkanie. Kończy się ono zwycięstwem Resovii jeden do zera po bramce Dawida Bieniasza w siedemdziesiątej trzeciej minucie spotkania.
W mojej ocenie zwyciężył zespół lepszy, który w pierwszej połowie przy lepszej skuteczności mógł nam zaaplikować kilka bramek. My, można powiedzieć, nie wyszliśmy z szatni. Resovia bardzo łatwo dochodziła do sytuacji i, i powiem tak, co chwilę gdzieś po naszej bramką się kotłowało, dzięki pewnie niefrasobliwości mm, zawodników Resovii ta piłka do siatki nie wpadła, ale, ale my myślę, że wcieliliśmy się w taką rolę troszeczkę w pierwszej połowie statystów i jeszcze nam to wychodziło tak średnio udolnie. W drugiej połowie mm, troszeczkę otrząsnęliśmy się i, i nawet stworzyliśmy sobie, mm, no może nie powiem kilka sytuacji, ale jakieś tam zagrożenie pod bramką Resovii już było. No ale tak to w życiu bywa. Wtedy dostaliśmy bramkę, ale jeszcze raz powtórzę, zwyciężył zespół lepszy w przekroju całego spotkania. Gratuluję Resovii, gratuluję trenerowi Huzarskiemu. Dziękuję bardzo.
Dawno nie wygraliśmy, mieliśmy, mamy kłopot z tym wygrywaniem, remisowaliśmy, ostatnio przydarzyła nam się porażka, myślę, że nie do końca zasłużona w Krośnie, mogliśmy się tam pokusić nawet i o zwycięstwo, patrząc na sytuację w drugiej połowie. W związku z tym no, powiedzieliśmy w szatni jasno, no, trzeba tu wygrać wszelkimi sposobami, bo tak jak mówię, ten smak zwycięstwa dawno nie był po naszej stronie. No nie ukrywam, że, że za pierwszą połowę chciałem bardzo drużynę pochwalić. No tyle, tyle dobrych akcji, tyle sytuacji bramkowych. No nie stworzyliśmy sobie, myślę, w wielu meczach. Także, także ta gra w pierwszej połowie, no jakbyśmy strzelili dwie bramki, to można by powiedzieć, że była perfekcyjna jak na poziom trzeciej ligi. Niestety mamy problem ze skutecznością i, i, i to widać, no, sytuacje wręcz kuriozalne, gdzie idziemy trzy na jeden i i Radek Adamski źle rozwiązuje. Tych rozwiązań w tego ostatniego podania było mnóstwo. Także myślę, że, że, że tutaj do przerwy rzeczywiście no, chłopakom należą się duże brawa. Nie? Uczulaliśmy w przerwie, że, że takie mecze są, że jak się nie strzela bramek, to strzela bramki przeciwnik. No i nie ukrywam, że ta druga połowa nie była już tak dobra w naszym wykonaniu. Przeciwnik może nie miał stuprocentowych okazji, ale oddał mnóstwo strzałów na naszą bramkę. No i jeden z tych strzałów mógł nam wpaść do bramki, także, także tutaj no, troszeczkę z tą koncentracją było gorzej. Wynikało to również z tego, że chłopcy za wszelką cenę wy- chcieli wygrać. Jak, jak ktoś zauważył, atakowaliśmy prawym obrońcą, lewym obrońcą, stoperem i właściwie no, mogliśmy się nadziać na kontrę i, i, i w związku z tym no, no, Trzeba było bardzo uważać. No jednak udało się te, te, te kontry zniwelować, udało się strzelić tą jedną bramkę i, i z tego się cieszymy. Pracujemy nad skutecznością praktycznie na każdym treningu, strzelamy w tą bramkę, na treningu wygląda to dobrze, no jednak ci młodzi chłopcy przy, przy tej presji przeciwnika no jeszcze nie są do końca przygotowani, żeby, żeby z tych akcji, które mają stuprocentowe, strzelać bramki. Cieszymy się bardzo, jeszcze raz powtarzam, bo to zwycięstwo było nam bardzo potrzebne.
T V Podkarpacie kropka P L.